Przychodzę do Państwa z uważnością, z myślą o tym, że dzieci w przedszkolu mają talenty i że są w naszych rękach i to od nas zależy, jak będziemy je kształtować, jak będziemy je prowadzić, by mogły sobie rozkwitać, by mogły rozkwitać wyjątkowo, często we własnym tempie, czasami trochę niesforne, czasami wymykające nam się spod kontroli. Ale taka właśnie jest uważność na drugiego człowieka, czyli przyjrzenie się temu, co dzieje się ze mną i jak ja podchodzę do życia. Powiedziałam też dzieciom na naszym spotkaniu, że nasz mózg jest plastyczny i tak jest naprawdę. Możemy go ćwiczyć, możemy sprawiać, żeby łączyły się neurony nowymi mostami. I to od nas, nauczycieli, zależy, czy stanie się to już w przedszkolu. Uważność tak naprawdę to trudne zadanie. I nie da się wymagać tego od siebie i od dzieci, że od razu wejdziemy do sali i wszyscy będą nas słuchać. To nie jest łatwe. Zaczynajmy od małych kroków. Część ćwiczeń, które prezentuję dla Państwa, może się wydać zbyt trudna dla dzieci, które dopiero zaczynają. Więc zacznijcie od uważnego słuchania, uważnego bzyczenia, uważnego oglądania czegokolwiek, nawet chodzenia na spacer z lupą i przyglądania się temu, co jest w ogródku, żeby przejść do trudniejszych i trudniejszych zadań, bo dzieci naprawdę są w stanie je zrobić. Sama uważność pozwala dzieciom na dostrzeganie w życiu tego, co dobre. Dzięki uważności kształtujemy też koncentrację naszych dzieci, sprawiamy, że ich skupienie jest coraz dłuższe, a w tym czasie, kiedy wszystko jest migawką i dzieje się dosłownie sekundę i znika, to jest bardzo ważne, żeby pobyć, być otwartym na drugiego człowieka, pracować razem i przyglądać się sobie. Wszelkie zabawki sensoryczne, które pozwolą naszym dzieciom, szczególnie tym, które mają w ciele dużo, poruszać się, podociskać bez przeszkadzania innym, to jest coś, co powinno się znaleźć w przedszkolu. A dodatkowo, kiedy możemy jeszcze przemycać wiadomości o mózgu, opowiadać o tym, jak on się ćwiczy, jak na siłowni, to dla dzieci niesamowita zaleta. Nasz mózg, który gdzie mieszka? Tutaj w brzuchu czy w kolanie? W głowie. Nawet dokładnie mieszka w naszej czaszce. Czyli to jest taki kask. Jeździcie na rowerze w kasku?
Tak.
No.
Ja tak.
No to świetnie, bardzo, bardzo gratuluję. I ten nasz mózg, jeśli chcecie, możecie wziąć go do ręki, można go troszkę pościskać i przekazać sąsiadowi. Można go przekazać. O, świetnie. Stasio daje Klarze, a Zuzia daje Ludwikowi, a Antek daje Olkowi. Przekazujemy. Podasz Ludwikowi? Świetnie. Uuu.
Ale to jest zimne tu.
To jest nawet zimne? Mm. Mogę poprosić od was na chwilę? Dziękuję bardzo. I wiecie, co się dzieje? Ten nasz mózg jest plastyczny. Czyli ja go mogę nie ugniatać w taki sposób, jak my ten, ale mogę go ćwiczyć. Mogę cały czas robić coś, tak jakbym chodził na siłownię, tylko to jest siłownia dla mózgu, żeby ten mózg lepiej pracował i mniej zapamiętywał tego, co mi się strasznego przyśniło, a więcej zapamiętywał lodów waniliowych, brykania z kolegami i budowania karmniku. Antek opowiadał, że budował karmnik. Dobrze zapamiętywać takie rzeczy, prawda? W przedszkolu kiedyś budowałem karmnik z butelki. Kolorowe chustki pozwalają dzieciom na zabawę, na zabawę z delikatnością i z uważnością. Najpierw zaczynamy od przekazywania ich tylko sobie w grupie. Możemy też przekazać je z dobrym słowem. Życzę Ci dobrego dnia, pięknie dziś wyglądasz, lubię się z Tobą bawić. To od nas zależy, co będziemy przekazywać z chustkami. A klamerka? Klamerka to już wyższy poziom. Ruch pęsetkowy bardzo potrzebny, kiedy myślimy o motoryce małej. Potrzebuję, żebyście na chwilę wzięli tę chustkę w dwie ręce. Czyli trzeba ją tak szeroko roz-, rozłożyć. Mhm. Ja wrócę sobie koło Zuzi. Okej, jestem tu. I teraz słuchajcie, te chustki będą wędrowały w górę i w dół. Świetnie. Najpierw nie puszczajcie ich jeszcze z rąk, tylko w górę i w dół tak wolno. Tak wolno, jak muzyka tam gra. A teraz spróbujcie tylko jedną ręką, może wam się uda.
Mi się uda.
Tylko w górę i w dół. I w górę i w dół. A teraz spróbujmy ją sobie przełożyć dookoła siebie, ale tak powoli, jak nam muzyka mówi.
Jej, nie umiem.
Powolutku. A teraz jak zrobicie krok do przodu, to można tę chustkę bardzo powoli przełożyć sobie między nogami. Świetnie. Mhm. I tak chyba z ręki do ręki to jest łatwo. Więc teraz mam nową propozycję. Rzucamy chustki i każdy z was dostaje jedną klamerkę. Proszę, proszę. Niestety mam już same różowe. Potrzebuję samych różowych. Uwaga! Teraz ja zabieram tylko jedną chustkę. Spójrzcie, co się dzieje, a wy czekacie. I będę wam przekazywać. Ja Antkowi. Antek zabiera ode mnie. To nie jest łatwe, może na górze. O, świetnie. Przekaż Olkowi. Olek poda Ludwikowi. Świetnie. Mhm. Stasiu przyniesie szklarze? Świetnie. Okej.
Świetnie, wróć na miejsce. Klara przekaże Zuzi.
Kiedy będzie moja chusta?
Za momencik. Nie dotykamy ręką. Zuzieńko, staramy się tylko używać klamerki. Puszczamy. O, nie spadła nam. Świetnie. Klara, zabierzesz swoją. Dziękuję bardzo. Mamy różne sposoby oddechowe, ale oddech pszczoły jest jednym z ulubionych dla przedszkolaków. A kiedy połączymy go z uważnym wycinaniem, kiedy przykleimy im te kartki do stołu, po prostu będą bawić się zupełnie inaczej. Będą oddychać i pracować w sposób uważny. Będzie takie zadanie, żeby wycinać tak, jak bzyczy pszczoła. Czy kiedyś mieliście okazję usłyszeć pszczołę?
Tak.
Jak ona bzyczy? I my teraz nauczymy się takiego oddechu pszczoły. Uwaga. Bzzz. Bierzemy wdech. Bzzz. I co jest ważne? Dla ciebie, Klaro, to też jest ważna informacja. Pszczoła robi tylko bzz, ale mogę wycinać.
Ale to jej, ale to jej skrzydełka tak robią.
To jej skrzydełka tak robią. Brawo, Antku. Ale mogę wycinać tylko wtedy, kiedy robię bzz. Czyli kiedy biorę wdech, to mam przerwę.
Tak jak, tak jak.
A wycinam tylko wtedy, kiedy robię bzz. Więc jak będę robić długie bzy, to mogę długo wycinać. A jak mam krótkie bzz, to tylko robię ciach i koniec. Więc ustawcie się tam, gdzie są wasze kartki przypięte. Złapcie sobie tutaj, proszę bardzo. Każdy sobie powolutku, delikatnie przytrzymuje. Tak. Zapraszam.
Daj moja.
Ludwiku, proszę. I tu jest, Olku, dla ciebie jeszcze koło Klary. Nie ciągniemy bardzo, bo nie potrzebujemy bardzo ciągnąć. Świetnie. A, zielone, proszę bardzo. I czerwone. Fantastycznie. I zaczynamy bzyczenie i cięcie. Bzz. Bzz. Ludwiku, też tylko bzyczysz i wtedy tniesz. Bzz, nie słyszę pszczółek. Bzz. Świetnie. Bzz. Takie zmęczone te pszczoły coś.
Tak.
Bzz. Te pszczoły to mają łatwe czy trudne zadanie?
Łatwe, łatwe.
Łatwe? Ja myślę, że dosyć trudne. O, jakie piękne wzory wyszły z tego. Można by teraz zrobić pracę plastyczną. Druciki kreatywne i proste liczby, a dla młodszych dzieci mogą być też tylko kolory.
Nanizanie na nie kawałeczek słomki, czy to plastikowej, bo czasem takie jeszcze się zdarzają, czy papierowej, pozwala dzieciom skupić się na długo, wyszukiwać, no i ćwiczyć ruch pęsetkowy, nasz ulubiony.
A my nie mamy drzewek.
Nie mamy drzewek, ale za to mamy małpę. I w tej małpie mieszka nasze następne zadanie. Tak naprawdę może być to każde pudełko, słuchajcie, które będzie skrywało coś takiego.
Papierowe.
To są słomki papierowe pocięte na kawałki. I do tych słomek jest właśnie zadanie. Waszym zadaniem jest na tej kartce założyć dokładnie tyle kawałków słomek w danym kolorze, ile jest napisane na górze. Czyli tu będzie trzy, a tutaj, a tu, a tu osiem.
Trzy, dwa, siedem, osiem.
I każdy z Was ma inną liczbę. Gdyby ktoś miał trudność, to ja bardzo chętnie pomogę, bo od tego niestety nie mam takich dziesięć, dziesięć, dziesięć.
Ja chcę takie zero. Ja chcę mieć dziesięć, dziesięć, dziesięć. Ja mam najtrudniej. A może stać y, sto?
Hmm, nie może być sto, bo nie zmieściłoby się nam na druciku.
Ej, ja bym chciał dziesięć, dziesięć.
Wszyscy mają po dwadzieścia, więc wysypuję Wam tutaj przed Was i możecie nakładać.
A ja mam sześć, Ja nie dostanę.
Bardzo proszę. Nie dosięgniesz.
Cztery.
Proszę, możecie zabierać z małpy. Wy sięgacie na tyle blisko, że możecie zabierać sobie z pudełeczka. A widzę, że dosięgasz. Dobra, włączę muzykę, żeby było nam przyjemniej. Być może macie gdzieś Państwo stare orzechy, a może po prostu ktoś z przedszkolaków jest w stanie przynieść. Takie oto żółwiki i kawałek patyka, nawet przyniesionego prosto z lasu. Kawałek włóczki czy innego sznurka i zabawa doskonała. To może też odbyć się po prostu na stojąco, kiedy żółwie będą wchodziły do nas z podłogi. Uważnego kręcenia i uważnego patrzenia. To są żółwie, które przygotowałam dla Was z połówek orzecha włoskiego. Tam w środku kiedyś mieszkał orzech. A teraz jest trochę plasteliny i trochę kleju, który pozwolił przyczepić te żółwie. I waszym zadaniem, i to będzie trudne dla tych, którzy chcą szybko, będziemy bardzo powoli nawijać nasze żółwie, żeby poszły do domu. Ludwiku, ciebie też to zadanie dotyczy.
O, ja kiedyś robiłam takie ślimaki.
Bardzo, bardzo powoli. Wiemy, co to jest powoli? Każdy staje przy swoim patyczku.
Czyli jak było...
Ludwiku, z drugiej strony masz patyczek, albo Olek. Mhm. Olku też i Ludwiku też z drugiej strony.
Ja nie mam patyczka.
Tu jest. Ludwiku, z drugiej strony masz. Masz, każdy ma. Okej.
I powolutku zaczynam nawijać, tak żeby mój żółw na pewno się nie przewrócił, bo te żółwie lubią Klara bardzo powoli. My się nie ścigamy w tej zabawie. Wygrywa ten, kto przyjedzie najwolniej do domu. A niektórzy z Was pędzą tak bardzo, że ich żółwie stały się żółwiami wyścigowymi.
Ja
A my mamy takie wolne żółwie, które jadą tak bardzo, bardzo wolno.
Ale mój leci tak. A moje, a mój jest szybszy. Mój jest jeszcze daleko.
Staramy się jak najniżej stołu, jak najbliżej stołu, żeby one...
A mój już dotarł. Mój też. Mój już dotarł.
Świetnie, świetnie, Ludwiku, bardzo dobrze.
Mój też. Mój też. Ja chciałbym to zrobić jeszcze raz.
A to jest zadanie skończone, jeśli czyjś żółw dotarł i dociera do domu Klara, kiedy jest w całości zwinięty na patyku, więc twój jeszcze nie dotarł. Wędruje jeszcze Stasia i wędruje Zuzi.
Mój nie, czemu mój się zarzuwa, tata?
Świetnie, Ludwiku, bardzo daleko ma jeszcze.
Mój nie chce iść do domu.
Nie chce pójść do domu.
To musisz go lubić stuknąć. Mój jest...
Nie, on się...
Mój jest...
Świetnie. Jeśli ktoś z Was skończył, to oddaję.
Mój Ja robię jak najwolniej. Trzeba go stuknąć.
Powolutku, o to chodzi, żeby on jechał bardzo, bardzo wolno.
A mój już...
Kodowanie. Oczywiście tutaj dość skomplikowane. Możecie zacząć Państwo od takiego podziału tylko na trzy. Znajdziecie to też w naszych materiałach. Ważne, żeby dzieci były w ruchu, czyli ja gdzieś idę, zapamiętuję, co się znajdowało koło czegoś i odwzorowuję to na swojej kartce. Dla dzieci to niesamowite w uczeniu skupienia, żeby nie zgubić po drodze, powtarzając sobie, co mam na przykład kupić w sklepie. Słuchajcie, za moment przed Wami takie zadanie, tajemniczy kod, który czeka na Was na tym krześle z przodu, a Wasze kartki są zupełnie puste. A ten kot powinien znaleźć się tutaj, żeby móc wejść do krainy zabawek. Więc Waszym zadaniem jest pójść, sprawdzić, co jest w lewym górnym rogu, czyli tym, co jest w prawym górnym, co jest w prawym dolnym i tak dalej, i tak dalej, po kolei. Możecie sobie zapamiętywać, jak tylko chcecie.
Ja nie, ja nie rozumiem. Ja rozumiem.
Dobrze, to ja spróbuję razem z Wami. Czyli idziemy, zostawcie na chwilę pisaki, zostawcie pisaki, bo nie chodzicie z pisakami, to jest ważne. Idziemy tutaj, chodźcie.
Ja też nie.
Chodźcie. Zobaczcie, widzicie, gdzie jest kółko?
Tak.
To idziemy i wszyscy w tym samym miejscu narysujemy kółko, czyli w prawym górnym rogu. Mhm. Rysujemy kółko, zostawiamy pisak i idziemy po następny. Mogę pomóc? Świetnie. Zostawiamy pisak, może być otwarty. Świetnie. Fantastycznie. I idziecie i teraz już sami za...
Proszę pani, mi tutaj się kroi.
nie szkodzi, nie przejmujemy się tym, czy to jest. Idziecie. Ludwiku, nie chodzicie z pisakiem. To jest ważne. Uważność mówi, zostaw pisak. Każdy zapamiętuje co innego. Dobra. I idziemy znowu.
Świetnie, ale to nie ma znaczenia. Dobra, świetnie. Każdy pisak, słuchajcie, pisze tak samo. Powolutku, z uważnością też na sąsiada chodzę sprawdzać. Ludwiku, proszę cię, żebyś chodził bez pisaka. Zapraszam, pisak zostaje tutaj. To jest moje zadanie, nie muszę go zamykać, bo to jest dużo czasu. Ale on czeka na mnie tutaj. Świetnie. Zostawiasz pisak, Antek? Zostawiasz zamknięty. Nie musi być zamknięty. Mhm. Dobrze.
Osiem.
Ludwiku, ale ty nie przepisujesz od Stasia, tylko idziesz sprawdzić sam i to jest twoje zadanie, nie od sąsiada.
Strzałka. Co?
<laughs> Mamy to, że to jest uważność na sąsiada też, słuchajcie. Tak to się dzieje w przedszkolu.
O nie, moja ósemka się.
Twoja ósemka jest dokładnie taka, jak powinna być. Idziemy, patrzymy na następne. Mhm. Mam dobrą wiadomość.
Skończyłem.
Staś otworzył nam drzwi do dobrej zabawy. Kot jest gotowy. I sprawdzimy, czy twoja uważność zaprowadziła cię. Mhm.
O, ja niedługo.
Świetnie, tylko weźmy tak z boku. Plama serca. No brawo, gratuluję panu. Wszystko trafiło tam, gdzie powinno. Dziękuję wam bardzo.
To był mój.
Motyle. Któż z nas nie lubi obserwować, kiedy latają po łące? Ale skąd wziąć je w listopadzie czy w lutym? Nic prostszego. Możecie Państwo namówić rodziców na jakimś zebraniu. Dzieci słusznie zauważyły, że są zrobione z kawałka starej klamerki, tekturki i zakrętek. A dzięki nim kodowanie i oczywiście zabawy pomponikami czy kolorowymi kartkami. Jeśli użyjecie dodatkowo do tego pensety czy właśnie szczypczyków, to będziemy jeszcze ćwiczyć motorykę małą. Więc uważność będzie sprzyjać nam tym bardziej. Czy wy wiecie, co to może jest?
Szczypce. Na, na keksy.
Szczypce. Do czego takie szczypce mogłyby służyć?
Nuggetsów.
Mhm, do nakładania nuggetsów. A ktoś jeszcze ma pomysł?
Nuggetsów. Do przewracania nuggetsów.
Do, przepra- do przewracania, żeby nie dotykać gorącego. One też są, mogę poprosić Cię, Antku? One też, słuchajcie, są do tego, żeby nakładać cukier. Jeśli był cukier w kostkach, to można było go zabierać i nakładać do soli.
Sól.
Chyba się nie da, nie widziałam takiej soli w kostkach, a cukier w kostkach widziałam. I ktoś mówił, ja poproszę dwie kostki cukru. I delikatnie się zabierał i już mieliśmy. Ale my wykorzystamy te szczypce do czegoś zupełnie innego, bo do Was przylecą teraz motyle.
Do łapania motylu.
Do łapania motyli? No niekoniecznie. My sprawimy, żeby te motyle były kolorowe. I mam dla Was specjalny kod. Ten kod jest ukryty na takiej oto kartce.
Aha, brązowy, niebieski, czarny.
Nuggetsy.
To jest chyba szary taki.
Nugget. Nugget.
Chciałam, żeby to był szary. Dziewczyny będą pracowały razem, czyli ich motyl ma wyglądać dokładnie tak samo.
Będziemy razem.
Chłopacy pracujecie razem i wy też razem. Ale macie dwa motyle, czyli mamy stworzyć dwa identyczne motyle. Mamy.
Zielony motyl. Tak.
Proszę bardzo, nie będziemy chyba już teraz wybierać, bo mamy czasu, słuchajcie, trochę mniej.
Zaczekaj, Stasiu, wymienię.
Chyba że ktoś uważa, przepraszam, wymieniacie się, chyba że uważacie, że potem będziecie chcieli jeszcze raz ułożyć.
Ten motyl,
Zostawiamy na razie.
To jest kawałek spinacza.
ten motyl chce być kolorowy.
To jest kawałek spinacza, tak, to były zużyte klamerki, które nam się w przedszkolu popsuły. Zostawiamy i mamy do tego kolorowe pompony. Możecie je dotknąć i układać według wzoru, który macie na kartce. Dzisiaj na warsztatach akurat szalik, ale w sezonie świątecznym być może worek Świętego Mikołaja, a w czasie wielkanocnym pisanki. Cokolwiek tylko przychodzi Państwu do głowy. Ważne, by miało podziałkę i pozwalało dzieciom na moc sprawczą i decydowanie o tym, jak będzie wyglądał mój przedmiot, który właśnie koloruję. Nie wiem, czy wiecie, ale nadchodzi jesień, a za nią przyjdzie zima i będzie, i będzie całkiem, całkiem chłodno na dworze.
Pomponik.
I wtedy warto założyć co na głowę?
Najbardziej lubię zimę, bo mam urodzinki.
Fantastycznie, a co warto nałożyć na głowę?
Ja też. Ja też najbardziej
Czapkę.
Czapkę, a na ręce rękawiczki, a na szyję
lubię zimę. Bo rękawiczki. Szalik.
Bałwan.
Szalik.
szalik. I waszym zadaniem będzie zrobić magiczny szalik. Ale ten szalik, poczekajcie, jeszcze nie mam instrukcji, więc to jest jak z Lego.
Ale,
Jeszcze jak nie mam instrukcji, to nie układam, tylko czekam.
ale ja nie umiem rysować. Ale ja nie umiem robić tego City, ja jakoś
Waszym, waszym zadaniem, waszym zadaniem jest wybrać sobie jeden tylko patyczek. Za chwilę będziemy sobie losować i potem go odwracam i wraca na miejsce.
Ja wiem, który.
Bo będziemy się wymieniać nimi. Zaczynam od dołu, poczekajcie. Zaczynam od dołu, czyli ten dolny to jest pierwszy. Dajmy na to, wylosuję taki wzór. O, to biorę niebieski pisak i robię kreskę, kropkę, kreskę, kropkę. Gotowe. Zakrywam i biorę drugi. O, esy floresy zielonym. Drugi mój wzorek to esy floresy zielonym. Wystarczy tylko kawałek. Nie musimy, słuchajcie, nawet całego rzędu. Ważne jest to, żeby zakrywać, zabierać do swojego szalika, przykładać i mieć taką podpowiedź. Zobaczcie, jak ustawicie sobie dokładnie, zobacz w tym miejscu, to będziesz widziała, co, czy będziesz widział, co trzeba rysować.
Biorę te.
Gumka recepturka i kawałek sznurka. Oto świetna zabawa. Zabawa, która pozwala się skupić, ale przede wszystkim potrzebujemy do niej pracy zespołowej. A to naprawdę niełatwe, bez względu na to, czy jesteśmy w przedszkolu, w szkole czy w dorosłym życiu. Olku, potrzebuję, żebyś przeszedł tutaj koło Zuzi.
Wygrałem w ping-ponga.
Dziękuję. Waszym zadaniem będzie teraz poukładanie tych oto kubków. Ale te kubki będą, słuchajcie, musiały zostać poukładane według odpowiedniej kolejności. No właśnie nie ma, bo jedna kartka będzie pusta. Układam dla Was kod. Jedynka, potem kwadrat, potem trzy kreski, potem kółko, potem trójkąt, potem esy floresy. Niektórzy z Was mówili, że to wąż. Niechaj będzie wąż. Myślę, że tyle nam wystarczy. Więc są też kubeczki, które nie będą w ogóle brały udziału. Jaki jest pierwszy, słuchajcie?
O mój but.
Jaki jest pierwszy kubeczek? Powiedzcie tam.
Jedynka!
Jedynka, więc ja zakładam gumkę na jedynkę. Każdy z Was zabiera, zapraszam, jeden sznureczek. Zapraszam, jeden sznureczek dla Ciebie.
Ja już mam. Ja też mam.
Świetnie, świetnie. Nie, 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 potrzebujesz, Antku, puścić, to nie jest.
Ej, trzeba pokierować.
Zapraszam, to jest dla Antka. Proszę bardzo.
Musimy to nakierować. A
Będziecie kierować w ten sposób, żeby jedynka była na kwadracie. Zobaczcie. Ps, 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 ps.
tak, tak ją rozciągnęliśmy.
Nie. Jak rozciągniecie tak bardzo, to będzie Wam spadać.
Dla.
Jedynka wędruje na kwadrat. To jest Wasze zadanie. Zaprowadzić jedynkę na kwadrat.
Szybko.
Powoli. Powoli. Dopiero jak będziecie nad kwadratem, to wszyscy pociągniecie tak, żeby spadło. Troszkę bliżej, troszkę bliżej podjedźcie.
Ciągniemy.
Świetnie, zabieracie gumkę.
Ciągniemy.
Teraz waszym zadaniem jest rozciągnięcie. Nie, nie, nie dotykacie w ogóle.
Rozciągamy.
Świetnie. Co było, słuchajcie, następne?
Kwadrat.
No już jesteście na kwadracie.
Kwadrat i wężyk. Teraz kreski trzy.
Teraz potrzebujecie zabrać. Mhm.
Ja to chyba wiem jak. Szybko.
Świetnie.
Na jedynkę?
Wędrujecie, a ja tylko zamienię, bo kolejność jest niewłaściwa.
Nie, na dwójkę.
Świetnie. Dobra.
Dwójkę. Nie, na koło. Na rozciągamy.
Dobrze, dobrze jest. Na kwadrat wchodzi trójka.
I rozciągamy.
Mhm. Świetnie. Teraz potrzebujecie?
Kółka.
Świetnie. Zabieracie kółko.
Kółko. Rozciągamy.
Świetnie.
Wkładamy.
Fantastycznie.
Kółko.
Niestety zgubiliście po drodze.
Zero, kacia.
Powolutku. Zróbcie to powoli.
No, co wy zrobiliście?
Nie. Ja postawię. Powoli, Olku, jesteście jedną drużyną. Co zrobiliśmy, możemy powiedzieć, tak? Bo to my zrobiliśmy. Świetnie. Cudownie się teraz skupiasz, zobacz, i jak pięknie idzie Wam praca.
Puszczamy. I puść. Jupi, rozciągamy.
Dziękuję. Co jest następne?
Trójkąt.
Świetnie.
Trzy.
Mhm. Fantastycznie. I macie coś na sam koniec.
Co? Węża.
Węża. Uwaga, uwaga, Ludwik zgubił swój sznurek. Poproszę. Pamiętajcie, że jesteście jedną drużyną. Przeszedłeś, Stasiu, i w ten sposób zaburzyłeś niestety. Więc musisz wrócić na swoje miejsce. Nie, wracasz na swoje miejsce. I wtedy dacie radę. Poczekaj, Antku. Dobra. Zostało Wam ostatnie. Świetnie. Niestety nie. Za szybko.
No ja to dalej, podnosi.
Jest.
To, no nie to wina Olka.
Niestety nie. Cii, to jest wasza drużynowa zabawa. Ludwiku, też pracujesz w tej drużynie.
Ja.
No gratulacje, udało Wam się. Sprawdzamy. Nie mieliście kodu z pustym. Pusty, jedynka, kwadrat, trójka, koło, trójkąt i wąż.
O, to jest.
Gratulacje, dokładnie Wam się udało. Dziękuję. Kostki do gry mogą służyć nie tylko do grania, ale też do uważnego wypatrywania. Oczywiście dla młodszych dzieci użyłabym większych kostek, ale tu mam zerówkę, więc dzieci pracują na naprawdę małych kostkach i skupiają się jeszcze bardziej.
Się nazywają świecowe.
Mhm. To są świecowe. Mam dla Was zadanie.
A one świecą?
Kostkowe zadanie. Ludwiku, potrzebuję, żebyś stanął tu z boku, bo nie będzie Cię dobrze widać. Świetnie. Wasze zadanie polega na tym, żeby rzucać swoją maleńką kostką, czyli uważnie patrzeć i te numery, które są, kolorować według wzoru.
Numer.
Każdy z Was ma podany inny tajemniczy kod.
A można ją zabrać do domu?
Czyli można ją zabrać do domu i tę pracę, i tę kostkę.
To ja ją zabiorę. Ja nie chcę brać, ja tylko...
Więc co jest ważne? Zabieracie sobie jedną małą kosteczkę.
Moja.
Proszę bardzo, chłopacy.
Moja ale mała. O, ja nic nie widzę.
Świetnie. Zabieracie sobie jedną kartę pracy.
Czy to jest pięć?
Zapraszam, ale już masz, Stasiu.
To jest pięć?
To jest jeden.
Nie.
Proszę bardzo.
Sześć. Ej, ja będę rzucał same szóstki.
Proszę. Proszę bardzo.
A ja będę same jeden.
I można pokolorować tylko jedną kostkę w tym kolorze.
O.
Czyli nie maluję wszystkich, które są zielone, tylko jedną.
A czemu?
No bo takie jest zadanie. To by było za łatwe.
Ale ja mam cztery.
Olusiu, różowy to też jest kolor. Wiem, że nie zawsze podoba się chłopakom i rozumiem to.
Ale
Ale nie będziemy go znikać ze świata tylko dlatego, że komuś się nie podoba.
ja trzy, ja trzy.
To zobacz, co masz pod trójką.
Ja mam czwórkę.
Trójka jest w jakim kolorze u Ciebie, Ludwiku?
Ej, jak to szóste?
Świetnie. Olek może Ci pożyczyć, bo zaraz skończy.
A czekaj, Ole.
Świetnie. I zaczynamy. Nie, tylko jedną.
Są tu jeszcze różowe.
Klara, powiedziałam, że tylko jedną. Tylko jedną kostkę mogę zakolorować.